Osiedle było ciche, niemal zbyt idealne, jakby zaprojektowane przez kogoś, kto wierzył, że porządek to klucz do szczęścia. Równe rzędy domów, przystrzyżone żywopłoty, te same skrzynki na listy i ten sam zapach porannej kawy unoszący się z nad płotów. A jednak pod tą warstwą pozornej harmonii pulsowało coś więcej. Coś, co widziała tylko ona. Malwina mieszkała w tym samym domu od sześciu lat. Jej mąż Robert był człowiekiem konkretnym, przewidywalnym jak rozkład jazdy. Kochał stabilność, cenił rutynę, a najbardziej brak komplikacji. Był często poza domem, wyjazdy służbowe, konferencje, spotkania z klientami. Zostawiał ją w tej samej ciszy, w tym samym cieniu, który z każdym tygodniem gęstniał. I właśnie w tym cieniu pojawił się on, kroka Igor, kroka sąsiad z naprzeciwka. Z początku tylko uprzejmy. Skinienia głowy, krótkie dzień dobry, przy wyrzucaniu śmieci, jedno czy dwa przypadkowe spotkania w sklepie. Ale z czasem te spojrzenia stały się dłuższe, cisze między słowami, cięższe. Było coś w jego oczach, coś, co sprawiało, że serce Malwiny przyspieszało bez ostrzeżenia. Nie był młodszy od niej, nie był przystojniejszy od innych mężczyzn, ale miał coś, czego od dawna nikt jej nie dał. Uwagę. Zaczęło się niewinnie. Prosił ją o pomoc w sprawie roślin na tarasie, które nie chciały przetrwać jesieni. Malwina znała się na tym. Podeszła któregoś popołudnia. Schylali się razem nad donicami, a ich ramiona stykały się tylko czasem. Przypadkiem. Ale to wystarczyło. Drżenie skóry. Ciepło, które rozlewało się nieoczekiwanie pod klatką piersiową. Nie mówili o tym, ale każde z nich czuło, że coś się zmienia. Od tamtej pory widywali się częściej. Preteksty były błahe. Pomoc przy zawiasach w drzwiach, krótkie rozmowy o pogodzie, zaproszenie na kawę w kuchni, w której czas zwalniał. W jego obecności Malwina odzyskiwała coś, co myślała, że już straciła. Lekkość, zmysłowość, spojrzenie, które znów stawało się znaczące. Aż nadszedł ten dzień. Cichy wtorek. Mąż Malwiny miał wrócić dopiero późnym wieczorem. Pogoda była dziwnie ciężka, jakby powietrze było nasączone czymś, co miało się wydarzyć. Ona krzątała się po domu, udając, że dzień jest jak każdy inny, ale nie był. Miała na sobie jasną koszulę z luźnym kołnierzem, materiał miękki jak skóra. Czuła się naga, mimo że była ubrana. Czuła, że to, co ukryte, woła mocniej niż kiedykolwiek. Gdy rozległ się dzwonek do drzwi, nie zdziwiła się. Wiedziała, że to on. Otworzyła powoli, z dłonią lekko wilgotną. Igor stał z narzędziami, jakby faktycznie przyszedł wymienić zamek, o którym wspomniała kilka dni wcześniej. Wciąż się zacina? Zapytał spokojnie, ale jego wzrok nie był spokojny. Przesuwał się po jej twarzy, szyi, ramionach, jakby czytał coś, czego nie było w słowach. Czasem. Czasem nie chcę, żeby działał, odpowiedziała, a potem spojrzała na niego z ukosa.
Wszedł, drzwi zamknęły się za nim z cichym kliknięciem. Dźwięk, który wybrzmiał jak obietnica. Pracowali razem przy drzwiach. On klęczał, ona trzymała narzędzia. Ich dłonie stykały się co chwilę. Czuła ciepło jego ciała, zbyt blisko, zbyt intensywnie. Gdy się odwracał, jego ramię muskało jej biodro, a ona nie odsuwała się. Przeciwnie, z każdym dotykiem była coraz bliżej. W pewnym momencie uniósł wzrok. Ich oczy spotkały się. To nie był przypadek. To był impuls. Malwino, powiedział cicho, jakby jej imię było pytaniem. Wiem, odpowiedziała. I wtedy zrobiła to. Podeszła do drzwi, przekręciła zamek. Jeden ruch, jeden klik. Jakby odcięła świat, jakby przyznała się do pragnienia. Obróciła się powoli, a on wstał nadal patrząc. Ich ciała dzieliło kilka kroków, ale napięcie między nimi było jak napięta lina. Wystarczyło jedno słowo, jedno drgnienie, by pękła. Nie powiedzieli nic więcej, tylko zbliżyli się krok po kroku, jakby każde zbliżenie było próbą odwagi. Malwina poczuła, jak jego dłoń dotyka jej policzka. Ostrożnie, jakby była czymś kruchym. Zamknęła oczy. Wdech. Serce biło jej w gardle. I wtedy, powoli, jego usta dotknęły jej ust. To nie był pocałunek pełen pożądania. To był szept. Próba. Potwierdzenie, że nie są już tylko sąsiadami, że to, co narastało w nich miesiącami, właśnie znalazło ujście. Ich dłonie zaczęły wędrować po ciałach, niepewne, ale łapczywe. Czuła jego oddech na swojej szyi, jego czoło oparte o jej skroń. Każdy ich dotyk był pytaniem i każda odpowiedź była drżeniem. A potem bez słów, bez planu znaleźli się na sofie w salonie. Nie dlatego, że to było wygodne, ale dlatego, że nie mogli już stać naprzeciw siebie bez pragnienia. Jej ciało było gotowe, a jego czekało zbyt długo. I gdy ich usta znów się spotkały, tym razem z drżącym oddaniem, Malwina wiedziała, że od tej chwili nic już nie będzie jak dawniej. Nie dlatego, że zamknęła drzwi, ale dlatego, że je zamknęła. Właśnie dla niego. W salonie było cicho. Zegar na ścianie tykał, jakby z opóźnieniem chciał nadążyć za tym, co właśnie się wydarzyło. Światło wpadające przez półprzymknięte żaluzje przecinało pomieszczenie na smugi i cienie, a w tej miękkiej grze świateł Malwina siedziała z dłońmi złożonymi w ciszy na kolanach. Igor był obok. Jego ramię dotykało jej ramienia, ale nie mówił nic. Nie potrzebował. Oboje oddychali płytko, zbyt świadomi własnych ciał, zbyt blisko, by ukrywać cokolwiek. Nie powinienem tu być, powiedział cicho. Wiem, ale nie chcę wychodzić. Malwina spojrzała na niego. Długo, uważnie. W tym spojrzeniu nie było już niepewności, tylko uznanie czegoś, co się stało. I nie da się tego cofnąć. Jeszcze nie teraz, odpowiedziała.
Jej głos był spokojny, głęboki, jakby wypływał z miejsca, które długo było uciszone. Igor poruszył się, by odwrócić się w jej stronę. Ich ciała, wciąż napięte, wciąż niespokojne, zaczęły rozpoznawać siebie powoli. Jego dłoń spoczęła na jej udzie. Delikatnie, bez posiadania. Po prostu była tam. Jakby szukał punktu zaczepienia w świecie, który właśnie przestał być prosty. Malwina wciągnęła powietrze, kiedy jego palce przesunęły się lekko, zaledwie dotykając materiału jej cienkiej sukienki. Czuła każde muśnięcie jak powiew gorącego wiatru na nagiej skórze. Gęsia skórka pojawiła się na jej ramionach, choć w pokoju było ciepło, nie mówili już o niczym zwyczajnym. Ich rozmowa toczyła się gdzieś indziej, pod skórą, w pulsujących punktach między oddechem a tętnem. Patrzyli sobie w oczy i każde spojrzenie było pytaniem bez słów. Czy dalej? Odpowiedź tkwiła w ich ciałach, w pochylonej głowie, w ustach, które znów zbliżyły się do siebie, ledwie się dotykając. Pocałunek był inny, głębszy, jakby poprzedni był tylko początkiem, a ten już konsekwencją. Ich wargi stykały się łagodnie, ale z rosnącą intensywnością, jakby chcieli się upewnić, że jeszcze mogą przestać. I jednocześnie nie chcieli. Igor uniósł dłoń i wsunął ją w jej włosy, delikatnie przyciągając ją bliżej. Malwina odpowiedziała bez oporu. Cała była tym dotykiem. Cała była w tej chwili, jej ciało zareagowało bez pytania. Oddech przyspieszył, klatka piersiowa unosiła się i opadała w nierównym rytmie. Gdy jego usta przeniosły się na jej szyję, zamknęła oczy i pochyliła głowę, odsłaniając się, jakby nie miała nic do ukrycia. Czuła ciepło jego warg, wilgotne, miękkie, rozpalające. Każdy pocałunek zostawiał ślad. Nie fizyczny, ale głęboki, pulsujący gdzieś pod skórą. Nie przestawali. Nie spieszyli się. W tym było coś uroczystego, jakby ich dłonie i usta próbowały odnaleźć w sobie nawzajem to, czego oboje przez lata nie dostawali. Delikatność nie była w tym słabością. Była wyznaniem. Igor przesuwał palcami po jej plecach, czując przez cienki materiał każdy ruch mięśni, każdą reakcję. Malwina otworzyła oczy. Ich spojrzenia znów się spotkały. Bliskie, zmieszane, głodne. I wtedy zrobiła coś, co przypieczętowało ich chwilę. Położyła dłoń na jego piersi, poczuła pod palcami bicie serca i po prostu tam została. Nie jako kochanka. Jako kobieta, która przez długi czas nie miała gdzie położyć dłoni, by poczuć, że istnieje. Cisza między nimi była pełna. W powietrzu wciąż unosił się zapach jej perfum i ciepła skóra jego karku. Czuła na sobie jego oddech, jego uwagę. Był blisko niej. Nie tylko ciałem, ale czymś więcej. Myślą, pragnieniem. Uważnością. Zrobiliśmy coś, czego nie można już cofnąć. Wyszeptał. Nie chcę cofać.
Siedzieli tak jeszcze długo, spleceni oddechem, spojrzeniem i cichą, niebezpieczną zgodą. A gdy Igor w końcu się podniósł, nie było w tym pośpiechu. Jego palce przesunęły się po jej ramieniu, po szyi, po linii szczęki, jakby rysował ją w pamięci. Kiedy wraca twój mąż? Za trzy godziny. Wiesz, że to nie był koniec? Wiem. Dlatego zamknęłam drzwi. Nie po to, by cię wypuścić, ale żeby nikt nie mógł wejść. Uśmiechnął się lekko. I zanim wyszedł, jeszcze raz dotknął jej twarzy. Cicho, pewnie, jak ktoś, kto już znalazł to, czego długo szukał. A Malwina została w salonie. Nie jako czyjaś żona, ale jako kobieta, która znów poczuła się prawdziwa. Od tamtej chwili świat nie był już taki sam. Każdy ranek miał w sobie coś z ukrytej obietnicy. Każda drobnostka, szelest listów w skrzynce, trzask furtki, cień przemieszczający się po zasłonie. Mogła być jego, Malwina, która dotąd przechodziła przez dni jak przez przezroczystą mgłę. Teraz czuła każdą godzinę, każdą minutę, jakby jej ciało i umysł od nowa uczyły się istnienia. Nie szukali okazji. One same przychodziły. Spotkania były krótkie, przelotne, ale miały w sobie napięcie tak gęste, że wystarczył jeden gest, by zostawić ślad na całym ciele. Czasem tylko uśmiechali się do siebie przez szybę kuchenną, czasem wymieniali kilka słów na chodniku, udając obojętność, ale ich spojrzenia mówiły wszystko. Wieczory były najgorsze. W domu było spokojnie. Robert zazwyczaj pracował w gabinecie albo zasypiał przy telewizorze, nie zauważając cienia żony przechodzącej przez salon. Ale w oczach Malwiny coś się zmieniło, już nie patrzyła pustym wzrokiem. Teraz nosiła w sobie tajemnicę i to sprawiało, że jej ruchy stały się bardziej miękkie, jej cisza cięższa, jej usta bardziej świadome. Pewnego czwartkowego popołudnia, gdy Robert niespodziewanie wyjechał do klienta na dwa dni, Malwina nie czekała długo. Wystarczyła jedna wiadomość. Trzy słowa. Zostań na herbatę. Odebrała go na progu z filiżankami w dłoniach, ubrana w luźną sukienkę, która pachniała jej skórą i ciepłem. Igor wszedł bez pytania. Bez słów. W powietrzu unosiła się lekka woń wanilii i cytrynowej melisy. Ale pod tym zapachem było coś więcej. Napięcie, które unosiło się nad każdym ruchem, każdym dotykiem. Usiedli na kanapie, blisko, z filiżankami w dłoniach. Nie patrzyli na siebie przez chwilę, pozwalali oddechowi wyrównać się, jakby przygotowywali się do czegoś, co już się wydarzało pod powierzchnią.
Nie mogę przestać o tobie myśleć, powiedział w końcu Igor. Jego głos był chropawy, jakby wyjęty z głębi. Malwina nie odpowiedziała. Położyła filiżankę na stoliku i odwróciła się do niego. Jej dłoń spoczęła na jego kolanie, lekko jakby czekała na pozwolenie. Wiem, powiedziała cicho. Ja też nie umiem. Ich czoła zetknęły się, oczy zamknięte, oddechy niespokojne. Jego ręka przesunęła się po jej plecach, odnajdując znajomy już łuk, który znał tylko on. Delikatność tego dotyku była bardziej intymna niż jakikolwiek gest. Jakby w tym jednym ruchu chciał powiedzieć wszystko, czego nie dało się ubrać w słowa. Pocałunek był nieunikniony. Ale zanim ich usta się spotkały, zapanowała ta sekunda ciszy, w której nie było nic. Poza pragnieniem. Tym razem było inaczej. Ich ciała znały się już lepiej, ale wciąż drżały z powodu bliskości. Ręce przesuwały się po ramionach, po karku, po talii, z wyczuciem, ale bez strachu. Ich skóra przyciągała się jak magnes, oddechy splatały się ze sobą, a każda sekunda milczenia była pełniejsza niż całe rozmowy. Malwina wtuliła się w niego, przylgnęła ciałem, jakby chciała w nim odnaleźć coś, czego nie miała odwagi szukać gdzie indziej. Jego dłonie spoczęły na jej biodrach, mocno, zdecydowanie, ale nie z pożądania. Z tęsknoty. Jakby jej ciało było domem, którego nie znał, ale za którym zawsze tęsknił. Powiedz, że to nie tylko gra, szepnęła, czując jego oddech na szyi. Nie jest. Nie potrafiłbym grać w coś, co boli, kiedy cię nie ma. Jej palce zacisnęły się na jego karku, a potem przesunęły się na ramiona. Czuła pod nimi siłę, czuła ciepło. Czuła, że to, co między nimi się rodzi, jest zbyt prawdziwe, by można było je zignorować. Każdy ruch był teraz powolny, jakby każde przesunięcie dłoni, każdy pocałunek miał zostać zapamiętany. Jakby chcieli siebie nauczyć. Powoli, świadomie, bez pośpiechu. W ciszy przesunęli się na podłogę. Dywan przyjął ich ciała miękko, a światło popołudnia rozlewało się jak mleko po podłodze, łagodnie, niemal sennie. Ich dłonie przestały się spieszyć, zamiast tego zaczęły rysować mapy. Palcami, oddechem, skórą. Każde muśnięcie było jak odkrywanie nowego miejsca. Jak znajdowanie siebie nawzajem, tam, gdzie nigdy wcześniej nie byli. Malwina była teraz cała zmysłem. Czuła, reagowała, drżała. Gdy jego usta dotknęły jej obojczyka, całe ciało zareagowało jakby znienacka, wygięte w łuk, posłuszne każdemu sygnałowi. Jej oddech przyspieszał, jej wnętrze otwierało się z każdym kolejnym dotykiem.
Ale w tym wszystkim była też miękkość, była czułość, była pewność, że nie są tu tylko po to, by się dotykać. Zostaniesz? Zapytała, gdy ich ciała w końcu odnalazły wspólny rytm oddechu. Nie chcę wychodzić, odpowiedział, wtulony w nią szeptem na jej szyi, a potem zamilkli. I wtedy właśnie zrozumieli oboje. Nie chodziło już tylko o ciało, nie chodziło tylko o namiętność. Chodziło o to, że w tej zamkniętej przestrzeni, gdzie nikt ich nie widział, mogli być prawdziwi. Bez masek, bez obojętności, bez cudzego spojrzenia. Po raz pierwszy od dawna Malwina nie czuła się samotna. A zamek w drzwiach został przekręcony jeszcze raz. Nie ze strachu, ale z pragnienia, by ten moment trwał dłużej niż świat na zewnątrz. Noc spłynęła cicho, ulice pogrążyły się w ciemności, a w domu Malwiny nie było żadnego światła poza tym sączącym się z lampki przy fotelu. Igor leżał obok, głową oparty o jej brzuch. Jego oddech był równy, spokojny. Malwina głaskała go po włosach. Powoli, prawie nieświadomie, jakby jego obecność była jedyną rzeczą, która miała teraz znaczenie. Cisza między nimi nie była już napięciem. Była wspólną przestrzenią, taką, której nikt wcześniej nie stworzył dla niej. Ani Robert, ani nikt inny. Tylko on. Człowiek z naprzeciwka, który przyszedł z czymś, co trudno było nazwać, ale jeszcze trudniej odrzucić. Zostawię ci coś w kuchni, powiedziała w końcu, prawie szeptem. Klucz. Gdybyś kiedyś potrzebował, nie zapytał dlaczego. Nie musiał. Ich spojrzenia były już zbyt szczere. Następnego dnia wstał wcześnie, ubrał się bez pośpiechu, delikatnie przesuwając się po cichych pokojach, by jej nie obudzić. Ale ona już nie spała. Leżała z otwartymi oczami, obserwując go ukradkiem, jakby chciała zachować ten obraz. Jego ramiona w koszuli, profil, który znała już niemal na pamięć. Gdy drzwi zamknęły się za nim, poczuła, jak coś w niej się rozciąga. Nie pęka, po prostu rozszerza. Jak świadomość, że właśnie dopuściła do swojego świata kogoś, kogo nie będzie umiała wymazać. Dni mijały wolniej. Każdy ruch w ogrodzie, każdy dźwięk kroków na podjeździe sprawiał, że Malwina zastygała, nasłuchiwała. Nie z lęku, z napięcia, z głodu, którego wcześniej nie znała, a teraz nie potrafiła uciszyć. Robert wrócił, jak zwykle zmęczony, jak zwykle uprzejmy, lecz nieobecny. Widział ją, ale nie patrzył. Dotykał jej dłoni, ale nie czuł skóry. I to bolało ją bardziej niż kłamstwo, które nosiła pod sercem. Wieczorami siadała na tarasie z kubkiem herbaty. Wiedziała, że on tam jest, za siatką, za światłami w drugim salonie.
Czasem światło u niego gasło, a wtedy ona zamykała oczy, wyobrażając sobie, że jego obecność wciąż jest blisko. Czasem zostawiała uchylone drzwi, nie mówiąc dlaczego, jakby podświadomie zostawiała mu ślad. Znak. Pewnej nocy, kiedy księżyc był wysoki, a powietrze zbyt ciężkie na sen, usłyszała delikatny dźwięk. Drzwi przesunęły się powoli i zanim zdążyła się obrócić, wiedziała, że to on. Igor wszedł cicho, bez słowa, z taką naturalnością, jakby to był jego dom od zawsze. Podszedł do niej i nie pytał. Po prostu objął ją od tyłu, jego dłonie opadły na jej biodra, głowa wsunęła się między ramię a szyję. Pocałunek, który złożył na jej karku, był ciepły, spokojny, miękki, a jednak pod skórą Malwiny przetoczył się prąd. Znajomy, drżący, głęboki. Nie mogłem spać, powiedział. Nie tam. Nie bez ciebie. Już nie musisz, szepnęła, przekręcając głowę tak, by ich usta znów się spotkały. Ich ciała znały się już lepiej, ale każda noc była inna. Tym razem nie było pośpiechu. Było coś bardziej dojrzałego, cięższego, bardziej świadomego. Każdy ruch, każdy dotyk, każdy westchniony szept był przemyślany, oparty na głodzie, który nie chciał odejść. Ich dłonie tańczyły po ciałach jak po znajomych ścieżkach, ale nigdy nie przestawały odkrywać czegoś nowego. Każdy dotyk był jak czytanie listu napisanego w sekrecie. Każdy pocałunek, jak znak, że wciąż chcą więcej. Igor położył ją na sofie. Jej głowa opadła na poduszkę, jego ręce obejmowały ją z góry, ale nie przygniatały. Były jak kołdra czułości. Ona zaś, z rozwianymi włosami i półprzymkniętymi oczami, wyglądała na kobietę, która odnalazła coś, co długo uważała za niemożliwe. Nie było już miejsca na wahanie. Ich usta mówiły, ich ciała słuchały. Oddychali razem, miękko, w równym rytmie. A noc, długa, cicha i ciemna, stała się ich sprzymierzeńcem. I w tej nocy między westchnieniem a pocałunkiem Malwina zrozumiała, że już nie żyje w cieniu, że to, co się w niej obudziło, nie było chwilą. Nie było przypadkiem. Było potrzebą. Było wyborem. A drzwi, które zamknęła tamtego dnia, były pierwszym krokiem do tego, by w końcu coś otworzyć. O poranku wszystko było cichsze niż zwykle. Malwina obudziła się pierwsza, czując ciepło bijące od jego ciała, które delikatnie stykało się z jej plecami. Oddech Igora był równy, spokojny, a jego ramię owinięte wokół jej talii zdawało się mówić więcej niż jakiekolwiek słowa. Nie chciała się poruszyć. Nie chciała, by chwila zniknęła, zanim będzie gotowa ją puścić. Po raz pierwszy od bardzo dawna jej ciało nie było obce.
Czuła się w nim dobrze. Cała, nie tylko przez to, co między nimi się wydarzyło, ale przez to, że ktoś je zobaczył i zapragnął bez warunków. Jej skóra była lekko zarumieniona, nie od wstydu, ale od dotyku, który był pełen uwagi, pełen oddechu, ciepła i znaczenia. Igor otworzył oczy chwilę później. Ich spojrzenia spotkały się bez słów. Nie musieli nic mówić. Wszystko już padło. W nocy, w oddechach, w drżących gestach, w tym, jak długo trwali przy sobie, nie szukając wyjścia. Ale dzień nie czekał. Rzeczywistość zawsze wraca. I tego poranka miała twarz Roberta. Malwina usłyszała dźwięk wiadomości na telefonie. Chwilę później czytała słowa, które wybrzmiały w niej jak lodowaty szelest. Jadę szybciej. Będę za godzinę. Wsunęła telefon do kieszeni, powoli, z uczuciem, jakby każda sekunda miała swój ciężar. Igor siedział już przy stole w kuchni, trzymając kubek z kawą, ale jego oczy były utkwione w jej twarzy. Muszę iść, powiedział, choć nie drgnął. Póki jeszcze możemy udawać, że nic się nie stało. Malwina usiadła naprzeciw niego. Jej dłonie były splecione, jakby chciała powstrzymać je od sięgnięcia po jego. Nie chcę udawać, ale jeszcze nie wiem, co potrafię zaryzykować. W jego spojrzeniu nie było rozczarowania. Było zrozumienie. I coś więcej. Czułość, która nie wymagała decyzji tu i teraz. Wiem. Jego głos był cichy. Ale cokolwiek zdecydujesz, nie zmieni to faktu, że pierwszy raz od dawna znowu czuję się jak człowiek. Zbliżyła się. Ich czoła znów się zetknęły. A potem bez słowa ich usta połączyły się w ostatnim pocałunku tej nocy. Długim, ciepłym, smutnym, namiętnym. Jakby każde z nich próbowało zapisać w pamięci ostatni wers wiersza, którego nie chcieli kończyć. Igor wyszedł cicho, bez hałasu, zatrzymał się tylko w progu, odwrócił głowę i spojrzał na nią raz jeszcze. Z tym samym spojrzeniem, którym patrzył na nią tamtego dnia, kiedy wymieniali pierwsze spojrzenia nad skrzynkami na listy. Ale teraz było w nim coś więcej. Prawda? Zamknęła drzwi za nim. Tym razem bez przekręcania zamka. Kiedy Robert wrócił, nic nie zauważył. Wszedł z torbą, pocałował ją w policzek, rzucił zwyczajowe jak było i usiadł przy stole. Ona zrobiła herbatę. Ręce jej nie drżały, głos się nie łamał, ale oczy, oczy były inne, patrzyły głębiej, widziały więcej. Wieczorem usiadła w sypialni, otulona ciszą. I wtedy wyjęła z szuflady ten mały klucz, który Igor zostawił w misce przy wejściu. Leżał tam samotny, jak znak, że coś się wydarzyło i że choć teraz wszystko znów wyglądało tak jak wcześniej, nigdy już takie nie będzie. Zamknęła oczy i przycisnęła klucz do ust. Nie dlatego, co było, ale dlatego, co mogło jeszcze nadejść. Czuła w sobie jego obecność. Nie jak cień, ale jak ślad. Ciepły, prawdziwy, oddychający.
I ten ślad miał zostać z nią, niezależnie od wszystkiego, bo drzwi raz zamknięte z właściwego powodu potrafią już nigdy się nie otworzyć dla kogoś innego.